Dzień dobry. Przyjrzałem się jeszcze raz wetowaniu, e, <laughs> wiadomo, wetomatu, tak, robocika, który siedzi w Pałacu Prezydenckim i tak losowo coś pierdolnie, może zawetuje to, może tamto. A za chwilę, jeszcze chwilę o psach i pokażę te kojce. O takie przemyślenia, ponieważ ja aż tam w bezdechu jestem, jak e, słyszę takie bzdury, e, jak ludzie mówią. Po pierwsze zastanawia mnie, gdyby chodziło o koty, czy wtedy byłyby e, kawalerki przepisywane, gdyby weszła taka ustawa na przykład, że po śmierci właściciela kot staje się właścicielem na przykład kawalerki, którą ma opiekować się prezydent po śmierci kota. To jest pierwsza rzecz, pewnie byłoby, nie byłoby to zawetowane, przeszłoby być może to pod spodem, bez głosu. Druga rzecz, mam nadzieję, że w niedzielę, jak tam wszyscy pójdziecie, zwolennicy Batyra do kościoła, uklękniecie, to tam dobrze, tam po kolanku księżulka tam zrobicie, czy gdzie tam lubicie, w co, w co wy tam lubicie i przepraszam za te słowa, ale po, też, wiecie, wychowałem się w takim miejscu, że potrafię odszczekać, odwarczyć i bardzo brutalnie też zachować się. Tak, to się ma w sobie, to zostaje. To nie jest tak, że człowiek nabiera siwej brody, ma mądrość, no ale też ma obronę, także mam nadzieję, że niektórzy już to odczuli na obserwatorze, w komentarzach, bo oczywiście nie odpisuję, tak jak mówiłem, na wszystko, bo nie czytam wszystkiego, bo po prostu aż musiałem okulary kupić, bo oczom nie wierzę, co ja tam czytam. No i ta trzecia rzecz, oczom nie wierzę, co czytam, to jest komentarze co niektórych. I komentarze pod tytułem a głodujące dzieci? No ale to jest ustawa o ochronie piesków, żeby zdjąć łańcuchy, żeby nie były na tych łańcuchach, żeby nie, nie, żeby były zadbane i żeby to prawo w końcu zaczęło istnieć do zwierząt hodowlanych, tak brzydko to się nazywa, no ale pies jest tam e, obronny. Pies jest, pies kocha cię bezwarunkową miłością, to zwierzęta w ogóle kochają bezwarunkową miłością, a pies, nie wiem czy wiecie, taka chwila nauki, kiedy mamy małe dziecko, to tam w systemie neurologicznym tam chyba powstaje sto siedemdziesiąt neuronów, aktywuje się, taką mamy miłość do małego dziecka <clears throat> i radość w nas. Natomiast kiedy pies jest z nami, to jest dwa razy więcej. To sobie wyobraźcie, jaką miłość mamy i jak uczymy się. Przede wszystkim psy uczą też miłości wewnętrznej i uczą i pokazują, że można kochać bezwarunkowo, że nie trzeba kochać za coś. One będą z wami bez względu na pogodę, bez względu na sytuację finansową, bez względu na emocje, zawsze przy was będą albo obok was, bo was wspierają. <clears throat> Ale to trzeba dojrzeć.
To jest to. I tak a propos tych komentarzy, że głodujące dzieci, czy dzieci w tym, albo dzieci kaleki. Ja, ja wiem, że te wszystkie ustawy, ale to nie była ustawa pod tytułem albo głodujące dzieci, albo zrywamy łańcuchy i dajemy psom kojce. No i obejrzałem też tą ustawę, no bo problemem zrobiło się, że ta ustawa ma wymiary kojców. Czy one są takie duże? Ja wam zostawię reklamę tu na końcu za chwileczkę firmy, która robi kojce. Zresztą pozdrawiam firmę, uważam, widziałem te kojce, pamiętam parę lat temu w Polsce ktoś miał w Bieszczadach. E, czy one są takie duże i wielkie? No nie są zbyt i chronią, no ciut chronią lepiej niż poprzednie. No pies może bynajmniej się wyprostować, tak? I nie jest e, jakoś tam, czy jakoś tam w bestialski sposób na łańcuchu. Więc pozdrawiam tych, którzy to już tworzą. I jeżeli prezydentowi, znaczy, przepraszam, przepraszam, się, się zapędziłem się, <laughs> pisarzowi, że tak powiem, bajkopisarzowi i komuś, komu się wydaje, komu styki trochę nie stykają, no bo wydaje mi się, że jest królem i może wszystko. trzy na dwa kojec, czyli sześć metrów, to niektórzy nie mają takich kawalerek w Polsce. No to proszę Państwa, problemem nie są kojce, tylko problemem jest ustawa o kawalerkach, która ma mieć trzy na dwa, nie? Więc... A szukanie, że tak powiem, słomki do oka. Mój dziadek miał takie ładne powiedzenie i pozdrawiam tu. Kto szuka słomki do oka, to i cały snopek znajdzie. Mam nadzieję, że się zastanowicie wszyscy. Pozdrawiam i pozdrawiam oczywiście Batyra, Batyrka, Karolka, Król Karol. Pamiętaj, że króla zawsze można obalić. Zawsze. I Anglia to już pokazała w historii. Pozdrawiam.
Profesjonalnie.